Być może teraz, gdy tego słuchasz, w twojej piersi pojawia się odrobina zmęczenia. Delikatny, lecz stały ciężar. Jak ciepło, które nagromadziło się po zbyt długim marszu pod słońcem, które nie zna odpoczynku. I chce cię zaprosić, nie do dalszego biegu, nie do szukania wyjść, lecz byś po prostu na chwilę się zatrzymał. Teraz nie musisz nic rozumieć, nie musisz nic rozwiązywać. Wystarczy, że poczujesz ten moment, w którym oddychasz, nawet jeśli tego nie zauważasz. Istnieje w tobie miejsce, które nie pali, nie parzy, nie żąda. Miejsce chłodne, ciche, przestrzenne. Jak cień starego drzewa pośrodku pustyni. To tam chcę cię poprowadzić, powoli. Pokój, którego szukasz, nie mieszka daleko. Nie jest ukryty w jakiejś przyszłości, ani w jakimś osiągnięciu. Jest bliżej niż twoje własne myśli. Oddycha w tym samym rytmie co ty, od zawsze. A wszystko, co musisz teraz zrobić, to po prostu zostać tutaj, bez pośpiechu, bez wysiłku. Pozwolić, by cisza zaczęła sobie ciebie przypominać. Gdy trwasz tutaj, w tej ciszy, która zaczyna się delikatnie otwierać, można poczuć coś bardzo prostego. Nie brakuje ci niczego. Nie jesteś niekompletny. Nie jesteś spóźniony wobec życia. Przez tak długi czas może uczyłeś się szukać. Szukać sensu, szukać ulgi, szukać miejsca, gdzie wreszcie mógłbyś odpocząć. A co, jeśli ten odpoczynek nigdy nie był daleko? Pokój, który wyobrażasz sobie jako cel, już żyje w tobie jako źródło. Nie jest czymś, co się buduje, ani czymś, co się zdobywa. Jest tym, co zostaje, gdy przestajesz popychać samego siebie do przodu. Nie musisz stawać się kimś lepszym, by zasłużyć na ciszę. Nie musisz się zmieniać, by być godnym spokoju. Nie musisz niczego udowadniać. Teraz poczuj to z delikatnością. Już jesteś miejscem, do którego tak bardzo próbujesz dotrzeć. Już jesteś domem, a gdy to zrozumienie zaczyna dotykać twojego serca, poszukiwanie staje się mniej pilne, a oddech staje się lżejszy, niemal bez wysiłku. I w tym lżejszym oddechu coś w tobie zaczyna zauważać. Umysł. A gdy zauważasz umysł, możesz dostrzec, jak się porusza. Jak nurt, który zdaje się nigdy nie zatrzymywać. Myśli, które przychodzą i odchodzą, historie, które same się tworzą, obrazy tego, co było i tego, co jeszcze nie nadeszło. I niepostrzeżenie łatwo pomylić ten ruch z tym, kim jesteś. Jest tu łagodne nauczanie Moojiego, które rozbrzmiewa jak szept pełen miłości. Nikt nie może uczynić cię nieszczęśliwym. Tylko twój umysł, gdy mu uwierzysz, może to zrobić.
I nie po to, by cię winić, lecz by cię uwolnić. Nie jesteś uwięziony na zewnątrz. Nic tam na zewnątrz nie ma takiej władzy, jak się wydaje. Więzieniem nigdy nie był świat, lecz akt siadania w każdej myśli i nazywania jej prawdą. Ale zauważ teraz coś bardzo delikatnego. Ten sam umysł, który zdaje się zamykać drzwi, jest też drzwiami wyjścia. W chwili, gdy obserwujesz zamiast się gubić, coś się otwiera. I łagodnie zaczynasz czuć, że istnienie nie musi być labiryntem. Może być przestrzenią, a ta przestrzeń zaczyna się odsłaniać. I być może teraz potrafisz już poczuć tę przestrzeń. Nie jako ideę, lecz jako żywą obecność w sobie. Otwarte, ciche pole, które nie musi się przed niczym bronić. Nie musisz tego wymuszać, bo ono już tam jest, jeszcze przed wszelkim wysiłkiem. Mooji często wskazuje na coś bardzo prostego. Bądź jak przestrzeń. Ona nie starzeje się, nie niepokoi się, nie ma nastrojów. A gdy odpoczywasz w tym obrazie, coś w twojej piersi zaczyna się rozluźniać. Wyobraź sobie siebie jako czyste lustro. Lustro, które nie wybiera tego, co ma odbijać, nie preferuje jednego obrazu ponad innym. Wszystko, co się pojawia, po prostu się pojawia i przemija. Nie musisz niczego chwytać, nie musisz niczego odrzucać, nie musisz naprawiać życia. Wystarczy odpocząć w tym czystym spojrzeniu, w tej percepcji, która patrzy bez wysiłku. A gdy odpoczywasz coraz głębiej w tej neutralności, twój umysł, który wcześniej wydawał się ciężki, zaczyna stawać się lekki, niemal przezroczysty. I w tej lekkości, która zaczyna się pojawiać, odsłania się coś bardzo subtelnego. Tak zwane ego nie jest potworem, z którym trzeba walczyć. Nie jest wrogiem, jest tylko głosem, starym echem, które nauczyło się mówić bardzo głośno. Mooji łagodnie nam przypomina, problemem nie jest to, co mówi ego, lecz to, jak bardzo w nie wierzysz. I być może słysząc to, potrafisz poczuć subtelne ukojenie, jakby dawne napięcie zaczynało się rozpuszczać w twojej piersi. Nie musisz uciszać tego głosu siłą. Nie musisz z nim walczyć. Każda walka tylko go karmi. To, co rozpuszcza tę iluzję, to prosta uważność. Gdy obserwujesz myśl, nie podążając za nią, gdy pozwalasz jej przejść, nie siadając w niej, coś się rozluźnia, coś się rozwiązuje. Zaczynasz dostrzegać, że nie jesteś treścią swojego umysłu i bez wysiłku, bez wewnętrznej przemocy zaczynasz się łagodnie przesuwać z roli postaci do miejsca obserwatora. I to właśnie stąd rodzi się nowa sztuka. Sztuka zwykłego patrzenia. A gdy przesuwasz się do tego cichszego miejsca w sobie, coś potężnego zaczyna się wydarzać, bez potrzeby jakiegokolwiek wysiłku.
Nie musisz już naprawiać swoich myśli. Nie musisz podążać za nimi do końca. Wystarczy je zobaczyć, jak chmury, które przepływają. Mooji mówi o tym cudzie z niezwykłą prostotą, bezosobowe świadkowanie. To nie jest zimne, to nie jest odległe, to jest głęboko pełne miłości, bo niczego od ciebie nie wymaga. Teraz wyobraź to sobie łagodnie. Siedzisz na brzegu rzeki. Myśli są nurtem. Nie musisz wchodzić do wody. Możesz zostać na brzegu, oddychając, obserwując. I co ciekawe, im rzadziej wchodzisz, tym bardziej woda sama się uspokaja. Nie interpretować, nie analizować, nie walczyć, tylko patrzeć. I w tym prostym akcie czas zaczyna tracić swoje twarde krawędzie. Wszystko zwalnia. Zaczynasz się czuć tak, jakbyś unosił się wewnątrz siebie. Lekki, bez ciężaru, bez pośpiechu. I z tego cichego spojrzenia rodzi się coś jeszcze głębszego. Cisza, która nie jest pusta, lecz żywa. A gdy pozostajesz w tym spojrzeniu, które z niczym nie walczy, cisza zaczyna nabierać kształtu. Nie jako brak, lecz jako łagodna obecność, która otula cię od wewnątrz. Cisza, która oddycha razem z tobą. Możesz to poczuć teraz, jako żywą przestrzeń pomiędzy jedną myślą a drugą. Jak odstęp tak delikatny, że niemal umyka uwadze, lecz niesie ze sobą dawny, gęsty, prawdziwy pokój. Mooji opisuje to jako naturalną ciszę, naturalny pokój. Nie coś wytworzonego, nie coś, co wymuszasz. Coś, co było tam już przed każdą historią o tym, kim jesteś. Nie ma tu napięcia, nie ma tu wysiłku, nie ma potrzeby, by cokolwiek osiągać. Jest tylko ta obecność, która patrzy z łagodnością, która podtrzymuje wszystko bez wysiłku. I w tej cichej przestrzeni coś zaczyna się rozpuszczać, łagodnie. Tożsamość, która ciąży. A gdy ta tożsamość zaczyna się rozluźniać, pojawia się jeszcze wyraźniejsze postrzeganie. Nie musisz czekać na obecność. Nie musisz czekać na szczególny moment, by być obecnym. Nie potrzebujesz idealnych warunków, absolutnej ciszy, życia bez problemów. Mooji wskazuje to z prostą jasnością. Nie czekaj na obecność, bądź obecnością. Przyszłość. Spójrz na nią delikatnie. Nigdy do nikogo nie przyszła. Jest tylko myślą teraz. Zawsze byłeś tutaj, w tym dokładnym oddechu. Zawsze byłeś w tym cichym punkcie, gdzie życie dzieje się naprawdę. Wyobraź sobie przez chwilę, że dziś byłby ostatni dzień w tym ciele. Łagodnie, bez strachu, tylko jako spokojny obraz. Czy historie umysłu miałyby wtedy taką wagę? Czy troski miałyby ten sam smak? Być może nie. A skoro potrafisz tak żyć choćby w wyobraźni, dlaczego nie zacząć żyć tak już teraz? Lekko, swobodnie, obecnie.
Pośpiech zaczyna opadać sam, kontrola zaczyna się rozluźniać i niemal niepostrzeżenie zaczynasz czuć pragnienie, by puścić wodze. A gdy puszczasz, życie zaczyna płynąć. Gdy przestajesz trzymać wszystko z taką siłą, coś łagodnego dzieje się w twojej piersi. To tak, jakby twoje ramiona, które być może niosły ciężar świata, wreszcie znalazły bezpieczne miejsce, by odpocząć. Nie musisz popychać życia, nie trzeba go wymuszać. Mooji przypomina nam z czułością. Życie płynie samo z siebie. To nie ty poruszasz rzekę, to ona niesie ciebie. I możesz to poczuć teraz, jak ciepły nurt, który łagodnie dotyka twoich stóp. Nie ma tu niebezpieczeństwa, nie ma tu pośpiechu. Jest tylko naturalny ruch czegoś znacznie większego niż jakikolwiek wysiłek. Puszczenie kontroli nie jest rezygnacją z życia. To przestanie walczyć z nim, to zaufanie, to pozwolenie, by nieoczekiwane miało przestrzeń, by istnieć. I im bardziej pozwalasz, tym lżejszy się stajesz. Mniej oporu, mniej strachu. I w tym poddaniu coś zaczyna się otwierać. Pustka, która nie przeraża, lecz koi. A gdy już nie trzymasz tak mocno, pustka zaczyna się odsłaniać. Lecz nie jako przestrzeń zimna lub przerażająca. Pojawia się jak cicha świątynia, rozległa, w której nic nie musi być wyjaśniane, by istnieć. Wiele razy mogłeś myśleć, że bycie pustym oznacza brak życia. Lecz ta pustka jest czymś przeciwnym. Jest wolnością. Jest miejscem, w którym nie musisz udowadniać swojej wartości, nie musisz się bronić, nie musisz się budować. Mooji wskazuje na coś bardzo subtelnego. Bycie pustym to nie tylko brak myśli, uczuć czy pragnień. To wolność od ciężaru potrzeby bycia kimś. Poczuj to delikatnie. Odpoczynek od konieczności noszenia tożsamości przez cały czas. Ulgę z niepodtrzymywania obrazu. Ciszę z braku potrzeby wewnętrznych oklasków. Nie znikasz w tej pustce. Odnajdujesz się. Rozpuszczasz się z ciężaru, ale pozostajesz w tym, co jest prawdziwe. I w tej otwartej przestrzeni zaczynasz dostrzegać. To, co naprawdę w tobie ciąży, to bagaż. Być może teraz potrafisz poczuć, ile ciężaru niosłeś, nawet tego nie zauważając. Nie w widocznych walizkach, lecz w wyobrażeniach o tym, kim powinieneś być, kim powinieneś się stać, kim nigdy nie wolno ci było wyglądać. Mooji nazywa to bagażem, tym, kim myślisz, że jesteś i tym, kim uważasz, że musisz być.
A ty niosłeś to już zbyt długo. Wyobraź sobie delikatnie, że stoisz przed portalem. Prostą, cichą, świetlistą przestrzenią, lecz by przez nią przejść, nie potrzeba siły, potrzeba lekkości. I zauważasz, że nie możesz zabrać ze sobą swoich walizek. I wtedy, powoli, bez przemocy, zaczynasz stawiać je na ziemi. Jedną po drugiej. Oczekiwania, maski, porównania, lęki. Nic nie jest ci wyrywane, nic nie jest odbierane siłą. Po prostu wybierasz odpoczynek, a przekraczając ten wewnętrzny próg, zaczynasz czuć przestrzeń, która istniała przed każdym imieniem, przed każdą historią. I ta przestrzeń prowadzi cię naturalnie do gruntu twojego własnego bytu. A gdy przekraczasz tę przestrzeń bez ciężarów, docierasz do miejsca, które zawsze tam było, cichego, stałego, nienaruszonego. Gruntu, którego burze umysłu nigdy nie zraniły. Tutaj nie musisz się poprawiać, nie musisz siebie naprawiać, nie musisz się zmieniać. Po prostu jesteś. I to wystarcza. Wszystko, co wcześniej wydawało się pilne, teraz brzmi odlegle. Historie, lęki, presje. Wszystko to przechodzi jak chmury, które nie potrafią już zasłonić nieba. Mooji opisuje to miejsce jako grunt bytu. Przestrzeń, w której nic się nie porusza, nawet gdy wszystko się porusza. To centrum, którego nigdy nie poruszyło nic, co się wydarzyło. Na tym gruncie możesz odpocząć. Być może po raz pierwszy, bez pilnowania samego siebie, bez surowego obserwowania siebie, bez lęku przed upadkiem. I w tym prawdziwym odpoczynku coś bardzo delikatnego zaczyna dotykać twojego serca. Łaska. I w tym miejscu, gdzie nic nie musi być udowodnione, coś zaczyna łagodnie opadać na ciebie. Jak welon światła, który nie waży. Jak obecność, która niczego nie żąda, tylko dotyka i pozostaje. Gdy ciężkie ja rozpuszcza się, choćby na chwilę, łaska wchodzi naturalnie. Nie jako nagroda, nie jako cud, lecz jako powrót do tego, co zawsze czekało, by zostać przypomniane. Mooji prowadzi nas do tego z rozbrajającą prostotą. Nie jesteś tu osobą, jesteś obecnością, jesteś żywą świadomością, bez imienia, bez formy, bez historii. A gdy w tym spoczywasz, pojawia się odpoczynek, który nie zależy od okoliczności. Cisza, której nie da się złamać, pokój, który nie potrzebuje obrony. Nie musisz nigdzie docierać, nie musisz się spieszyć, nie musisz się poprawiać. Jest tylko jedna rzecz do zrobienia. Po prostu się wycisz, a w tym wyciszeniu jesteś już w domu. Jeśli ta cisza, która cię dotknęła, przyniosła choć trochę ulgi, pozwól jej trwać. A jeśli poczujesz, że ta przestrzeń może przyjąć także innych, udostępnij ten film tym, których kochasz. Subskrybuj kanał nie z obowiązku, lecz jako gest obecności, by móc tu wracać, gdy świat stanie się zbyt ciężki.
A gdy będziesz potrzebować, po prostu wróć. Będę tu dla ciebie.